Witajcie w kolejnej odsłonie Salespresso dla menadżerów. Uwaga, nie tylko dla menadżerów. Zajmujemy się od kilku odcinków różnymi mitami menadżerskimi. Mówiliśmy o motywacji, mówiliśmy o zarządzaniu przez cele, wróciliśmy do nieśmiertelnego smarta. Kolejny element, który wydaje się taki trochę mitologiczny, to są role osobowości. No i w zasadzie znów pytanie, które bardzo często słyszymy, które się pojawia, czy to w ogóle ma sens? Czy te role osobowości dobrze określają pracowników i menadżerów? Czy warto z tego korzystać? I jeżeli korzystać, to w jakim układzie i na jakich zasadach? To Łukaszu, jak, nie wiem, jak, jak ty do tego podchodzisz. Ja na razie się nie będę wypowiadał.
Okej.
<laughs>
Ja się z przyjemnością wypowiem, że jednym z takich największych osiągnięć psychologii społecznej jest to, że możemy śmiało powiedzieć, że mamy taką tendencję jako ludzie, tym samym jak jesteśmy w zawodowej, na zawodowej ścieżce jako menedżerowie na przykład, przeceniać rolę osobowości, a nie doceniać roli sytuacji. I myślę, że na tej nawet nieodważnej, bo bardzo empirycznie zweryfikowanej tezie moglibyśmy oprzeć dzisiejszy odcinek.
Mhm.
Czy w ogóle coś takiego jak osobowość w zarządzaniu, osobowość w ogóle w, istnieje i jak to zweryfikować? Wyobraźmy sobie, że jesteś takim menadżerem top szczebla i chcesz zrekrutować liderów do swojego zespołu, powiedzmy kilku, i spotykasz się z działem H R i mówisz, potrzebuję silnych osobowości.
Mhm. Mhm.
Jak to rozumieć?
No jakbym miał myśleć w kategoriach diska, którego dobrze znamy, no to bym potrzebował takich czerwonych D, prawda?
Mhm. Bo?
No bo w związku z tym, co powiedziałeś, no to takich, takich ludzi potrzebujemy w, o takim profilu, o takim podejściu.
Mhm.
Wydaje się, że to byłaby najlepsza opcja z punktu widzenia menedżerskiego i firmowego.
No tak, można by oczywiście pójść, pójść tą drogą, pójść tym torem. Wielokrotnie jednak jest tak, że nawet w oparciu o pewnego rodzaju badania osobowości kierujemy się takimi prostymi czynnikami wytycznymi, które są do siebie w pewnej skrajności opozycji, jak wiesz, ekstrawertyk, introwertyk.
Aha. Czy Jung generalnie, tak?
Na przykład, tak. Kierując się tymi czterema ćwiartkami tylko i wyłącznie, to tak jakbyśmy mieli taki prosty przykład podać, już wiesz, ktoś jest Albo wysoki, niski, nie wiem, gruby i chudy i w tym wszystkim szukać jakiejś osobowości.
Aha.
Większość osób, większość osób będzie znajdowała się w tym rozkładzie normalnym średniej, tak? Czyli średniego wzrostu, średniej wagi, bo są to czynniki bardzo skorelowane. Ja chciałbym po prostu taką tutaj gdzieś rzucić yy, yy, refleksyjną myśl menadżerom i też z tobą porozmawiać o tym, że nie wszystkie te badania wykonywane w taki tradycyjny sposób, często opakowane marketingowo, są idealnym źródłem do zdefiniowania osobowości, na przykład osobowości w zarządzaniu.
Aha. Dobra, ale to pytanie jest takie, czy ludzie znają to podejście i się do niego przystosowują, czy bardziej chcesz powiedzieć, że to nie za wiele daje z takiego menedżerskiego punktu widzenia? I też powiem o takim przykładzie z mojego życia, w zasadzie z życia mojej żony, która pewnego razu, jak była rekrutowana do jednej z firm, to miała robiony taki profil osobowościowy, można powiedzieć. No i też dostała informację zwrotną, że w związku z tym, że mieści się w tych dolnych ćwiartkach dotyczących, a propos to, to był dysk robiony, czyli jest na tym poziomie S i I, no to jakby jej profil bardzo dobrze pasuje do stanowiska, o które, o które aplikowała.
Mhm.
Tak?
Mhm.
No i tak mi się wydaje, no okej, no może to nie jest jedyna wytyczna, ale warto może pod takim kątem też sprawdzić kandydata czy człowieka, którego szukamy.
Pewnie tak.
Aha.
Pewnie tak. Pytanie, jak rozszerzone było to badanie, jak dokładne.
Mhm.
Ja raczej pewnie szukałbym, jeśli chodzi o dobór kandydatów do pracy, bardziej takich testów psychologicznych, rozbudowanych, z pewną taką empiryczną dokładnością, jeśli miałbym na tej podstawie podjąć decyzję, czy ta osoba będzie dla mnie lepsza, czy gorsza.
Mhm. Aha. Mhm.
Bo przecież najlepiej funkcjonują, można też powiedzieć, zespoły różnorodne. I klasyfikowanie ludzi tylko na tej podstawie wydaje mi się w pewien sposób nawet nie tyle krzywdzące, co po prostu błędne.
Aha. Jest jeszcze jedna rzecz chyba, na którą trzeba zwrócić uwagę, że niezależnie od tych różnych teorii, różnego rodzaju testów, wydaje się, że mm, pewnych cech nabieramy, pewnych cech się uczymy, czyli de facto trochę inaczej zachowujemy się na imprezie z kolegami, a trochę inaczej zachowujemy się w miejscu pracy, trochę inaczej funkcjonujemy w biznesie, trochę inaczej funkcjonujemy prywatnie. Trochę inaczej funkcjonujemy w normalnej sytuacji, takiej codziennej, Zupełnie inaczej możemy zachować w sytuacji, nie wiem, zagrożenia albo trudności, które się pojawiają na drodze.
Mhm.
I chyba to jest taki element, na który najbardziej trzeba było zwrócić uwagę.
I wracamy tutaj do tego, od czego zaczęliśmy, czyli przeceniamy tą rolę osobowości, nie doceniając roli sytuacji, a ta wydaje się być tutaj no, bardzo, bardzo istotna. Więc czy zawsze akurat testy osobowościowe będą takim jedynym i wartościowym źródłem, a może jednak postawienie pracownika w sytuacji realnej, która może go spotkać w pracy, takie trochę case study, takie, taki trochę assessment może dać czasem większy, większą wartość niż postawienie kogoś przed faktem dokonanym, jesteś w takiej ćwiartce i takiej, a my szukamy takiej, dziękuję i tak dalej.
Aha.
Ciekaw jestem, co nasi słuchacze na ten temat i czy może działy chociażby H R-ów, których wiem, że sporo Was ogląda, macie na to swój pomysł i swoje zdanie. Osobowość w zarządzaniu. W ogóle osobowość. Czy da radę ją zdefiniować i zrekrutować?
No właśnie, czy to jest mit, bo tak jak, jak tutaj przedstawiamy, wydaje się, że to jeden z mitów, ale być może się mylimy i, i powiecie nam, że jest zupełnie inaczej, warto to robić i dlaczego warto, warto to robić.
Jesteśmy bardzo ciekawi i zachęcamy do komentowania.
Tak jest. Wielkie dzięki za dzisiejsze spotkanie.
Dzięki.